Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu ogólnym na miesiąc marzec 2022 roku. Dzisiaj zrobimy sobie rozkładzik przy pomocy talii Pozłacany Tarot, to jest ta starsza wersja. Następnie wylosujemy jedną kartę z afirmacją Potęga myśli, odnajdź siłę w sobie. I na zakończenie jedna karta z serii Klucz Anielski, to malutka tutaj nie widać jej, bo aniołek sobie tutaj siedzi. O, zobaczymy jaka puenta i zakończenie będzie tego czytania. Przypominam, że rozkład jest ogólny, może z Wami nie rezonować, jest to zupełnie normalne zjawisko. Jeżeli żadna z kart nie pasuje, nie rezonuje, możecie sobie dodatkowo odsłuchać film ze swoim znakiem ascendentalnym. Linki do stron i z kartami i właśnie gdzie można sobie obliczyć znak ascendentalny, księżycowy, macie podpięte pod tym filmem. A teraz już przechodzimy do czytania. Karty były tasowane, już je przekładam. No i zobaczymy, co tam, Skorpionie, marzec dla Ciebie zapowiada. Zaczynamy. Energia, z jaką Skorpion wkracza w miesiąc marzec. Rycerz buław. Fajnie, macie energię do działania, wiecie co robicie, super. Co pomaga bądź przeszkadza? 10 kielichów. Wasze działania w miesiącu marcu. Karta gwiazdy. Co lub kto odchodzi do przeszłości? 10 denarów. O kim, o czym Skorpion będzie myślał? Co planował, co analizował? Paź buław. Połowa miesiąca. Kochankowie. Wasze czynniki wewnętrzne, czyli jak wy czujecie, widzicie całą tą sytuację, jak ją odbieracie. Cztery miecze. Otoczenie, znajomi, rodzina, współpracownicy, czynniki zewnętrzne. Trzy miecze. Komuś skorpion złamał serce.
Albo jest im przykro, że się gdzieś wyprowadzacie. Tutaj niektóre skorpiony się przeprowadzają, wyprowadzają. Jakieś ruchy tutaj związane z domem, z rodziną, tak jakbyście sprzedali mieszkanie i na przykład dołożyli troszeczkę pieniędzy i kupili sobie domek, wyprowadzili się gdzieś za miasto, bądź wyjechali z całym swoim dobytkiem, tak? Sprzedali nieruchomość i gdzieś wyjeżdżacie w lepsze miejsce. No ale zaraz o tym powiemy. Dlatego tutaj ktoś z otoczenia, z rodziny może no, tęsknić, tak? Smutno mu, że już tak często nie będziecie się widywać. Obawy, nadzieje, król denarów i koniec miesiąca, 8 denarów. W tle czytania mamy królową denarów. No piękne czytanie, ale ile osób, ile tutaj energii takiej pracy, działania, rodziny. No cóż ja mogę powiedzieć, kochani? Po pierwsze, te skorpiony, które szukają pracy, znajdą tą pracę i bardzo szybko. Cała rodzina będzie szczęśliwa. Wy też będziecie spełnieni, zadowoleni. No działania, karta gwiazdy, tak? Czyli spełniać swoje marzenia po prostu. Może praca w mediach gdzieś, może praca przez internet. Może to jest ten czas, żeby go wykorzystać. Tutaj niektóre skorpiony coś z wodnikiem będą fajnego robić. Być może poznały osobę, która jest im przeznaczona. Natomiast o czym będzie skorpion myślał? Przede wszystkim no, o tym, żeby zacząć wprowadzać te swoje marzenia, zacząć o nie walczyć, wprowadzać do rzeczywistości, czyli robię pierwszy krok, zaczynam coś robić, działać, wyruszam gdzieś. Myślę też o dzieciach, o ich zajęciach, o ich edukacji. Tutaj jakiś rozwój fizyczny też, więc nie wiem, czy jakiś sport, siłownia, jakaś forma spędzania czasu na świeżym powietrzu. Nie wiem, no może macie syna i chce na przykład grać w piłkę nożną, tak? Albo trenować jakiś sport. Więc tutaj na pewno będziecie wspierać cała rodzina, być może jakiś talent, tak? Jakaś gwiazda tutaj rośnie u niektórych skorpionów. Z pracą na pewno będzie ok. Wydaje mi się, że te skorpiony, które szukają pracy, będą miały jakieś dwie oferty do wyboru. No i na koniec marca macie pracę, cieszycie się. Tutaj niektórzy z Was mogą się martwić właśnie co z dziećmi, tak? Ja pójdę do pracy, czy mąż sobie poradzi, czy żona sobie poradzi, czy będę mógł pracować częściowo zdalnie.
Żeby się troszeczkę odciążyć, bądź partnera, partnerkę odciążyć, tak? Natomiast tak jak powiedziałam, niektórzy z Was będą się gdzieś przeprowadzać, będą gdzieś wyjeżdżać, jakieś zmiany w życiu. No ja tutaj widzę niektóre skorpiony, które gdzieś tam sprzedają mieszkania w bloku, przeprowadzają się na wieś, tak? Jakiś domek, własna działeczka, własny ogródek, gdzieś za miasto, bądź nawet gdzieś za granicę, tak? Tutaj niektóre skorpiony, no niestety będą rozstawać się. Będą kończyć jakieś stałe relacje, wyprowadzać się być może z domu. No i tutaj romans jakiś widzę, tak? Więc może z jakimiś bliźniętami, może z lwem, może z wodnikiem. Razem zamieszkacie i tutaj ten związek jakoś rozwijacie, zwłaszcza te skorpiony, które gdzieś tam być może od lat toczą jakąś batalię sądową, jakieś rozwody być może w tle. Natomiast ogólnie jesteście w energii czwórki mieczy, czyli potrzebujecie odpoczynku. Skorpion jest bardzo zmęczony. Nie wiem, czy natłokiem tych spraw, które ostatnio miały miejsce, no wiadomo, zwłaszcza tutaj z nieruchomościami, tak, przeprowadzka, tyle na głowie, czy wszystko spakowaliśmy, czy będzie nam tam lepiej. Ogólnie no takie przebudowanie swojego życia, tak, zawsze wpływa na nas jakoś stresująco. No, z jednej strony się cieszymy, że we dwoje gdzieś tam całą rodziną możemy się w nowym miejscu na nowo odnaleźć, cieszyć otoczeniem i po prostu spełniać życiowo. Może poprawiły się warunki, tak? Teraz macie więcej przestrzeni, dzieci swoje pokoje, jest super. Ewentualnie, tak jak powiedziałam, jakieś roszady tutaj być może w życiu prywatnym, zmiana partnerów, kończenie jakiejś sytuacji. To jest stres, to jest na pewno stres. Te skorpiony, które być może zawodowo bądź niezawodowo, być może traktują to jako pasję, jako hobby, zajmują się tutaj jakąś aktywnością fizyczną. No nie wiem, uważajcie właśnie, żeby gdzieś tam nogi nie skręcić, żeby gdzieś tam jakiejś drobnej kontuzji nie mieć, bo będziecie no tutaj unieruchomieni. Karta też mówi, bądź ostrożny, uważaj, nie przemęczaj się, nie nadwyrężaj, żeby później no gdzieś tam, zwłaszcza jakaś rwa kulszowa, czy jakieś problemy z kręgosłupem nie uziemiły Was. Natomiast też stres, nerwy i taki odpoczynek mentalny jest Wam potrzebny. No komuś być może złamałyście serce, ktoś jest smutny, ktoś jest z Wami rozczarowany. Może to być byk, panna bądź koziorożec, bo tutaj przy tych kartach takich ziemskich.
W tle jest rodzina i dzieci, więc tutaj być może jakieś sprawy też finansowe. Natomiast jeżeli niektóre skorpiony decydują się gdzieś dalej wyjechać do pracy, zmieniają pracę, bądź mają taką formę pracy, że ciągle gdzieś są w ruchu, tak? Raz pracuję tu, raz tu, tu mam gdzieś jakieś zlecenie, jakieś zamówienie, ciągle gdzieś jestem poza domem, to pamiętajcie, że rodzina tęskni za wami, przyjaciele, bliscy, tak? Potrzebują was w domu, więc tutaj starajcie się jakoś naprawić tą sytuację. Co w stałych związkach? W stałych związkach bardzo dobrze i myślę, że tutaj jakaś praca nad sobą, nawet jak były jakieś chwilowe kryzysy, może się coś naprawić, ale musicie oboje zainwestować w ten związek. Znowuż gdzieś się odnaleźć, żeby ten ogień namiętności gdzieś ożył, tak? Żeby tutaj poświęcić chwilę dla siebie, żeby po prostu dbać o tą relację razem. Dlaczego jest ta trójka mieczy? Ktoś jest zawiedziony z otoczenia. O co tu chodzi? Jakaś walka, jakaś batalia. Poradzenie sobie z jakąś sytuacją. Wyznaczanie jakichś granic. 6 denarów. Może chodzi o pracę. Tutaj mamy szóstkę denarów, ta równowaga finansowa, tak? No, jeżeli jakieś tutaj rozstanie, alimenty na dzieci muszę płacić, tak? Praca będzie. Cokolwiek zmieniacie w życiu prywatnym, myślę, że skorpion będzie szczęśliwy. Tylko ciężka praca przed nim też. Natomiast jeżeli wybaczyliście jakąś zdradę, bądź nie wiem, jakieś chwilowe problemy w związku, to też będzie dobrze. Tylko mówię, musicie oboje zaangażować się, tak? Ale ogólnie skorpion w tym miesiącu jest pewny siebie, wie co robi, że tak powiem, spełnia swoje marzenia, jest szczęśliwy, idzie do przodu, tak? W wyznaczonym przez siebie kierunku. Dom, rodzina, ktoś może Was odwiedzić też w tym miesiącu, lew, baran bądź strzelec. Te skorpiony, które są w relacji z partnerem, partnerką, która być może pracowała za granicą i teraz wraca do kraju, bądź on wraca, no chyba że Wy wracacie. Też może być takie tutaj zmartwienie, czy poradzę sobie, czy znajdę tutaj pracę, tak? Będzie ta praca, nie martwcie się. No i zadbajcie o swoje zdrowie, tak? Przede wszystkim takie infekcje też górnych dróg oddechowych, gardło gdzieś tam, krtań, zatoki.
No, dwie karty wypadły, więc tutaj naprawdę uważajcie na siebie. Natomiast też chodzi tutaj o jakieś pieniądze. Zobaczmy tych kochanków. Nie no, tutaj ewidentnie miłość. W połowie miesiąca bardzo zakochany i szczęśliwy skorpion. Uda się też z partnerem dojść do porozumienia. Nie wiem, o co chodzi. Jakieś kwestie być może finansowe. Może poprawi się sytuacja, bo któryś z Was wreszcie znajdzie pracę. Wiecie, jak tam pracy nie ma, są problemy finansowe, to wtedy też wszystko nagle wali się na głowę. Ale ja widzę, że tutaj skorpion naprawdę jest zadowolony z siebie. Ma nadzieję, że wszystko się ułoży. Jest odbudowanie jakiegoś zaufania, jest porozumienie. Ma teraz skorpion po prostu szczęście i powinien wykorzystać tą swoją pasę. Tylko uważać na zdrowie. No i tutaj na finanse, tak? Ostrożność w kwestiach finansowych. Żeby nie szaleć, żeby nie wydawać. Obawy, nadzieje. No albo chodzi tutaj o jakieś rozmowy z mężem, z partnerem. Może chodzi o to, jaka będzie decyzja pracodawcy, tak? Jeżeli macie dwie oferty pracy do wyboru, może ta druga osoba, której oferty nie wybierzecie, no będzie zawiedziona, tak? Bo bardzo zależało jej, żeby z wami współpracować. Wręcz zabiegała o to, tak? Ta siódemka buław. Praca jest. Ósemka denarów na koniec miesięcy. No i koło fortuny, więc prawdopodobnie współpraca być może z kimś, ewentualnie wyjazd. No i to też otwiera furtkę Wam do jakiegoś lepszego okresu w Waszym życiu. Rozkręcacie się w jakiejś dziedzinie i idziecie do przodu. Tutaj oczywiście też mówię o własnych biznesach. Być może nawiązujecie współpracę biznesową, na dwójka kielichów, porozumienie jakieś, tak? Spółka. Jakiś biznes we dwoje prowadzony, może z partnerem nawet życiowym. Natomiast jeżeli były jakieś dylematy ostatnio, wątpliwości, z kimś nie mogliście dojść do porozumienia, jak najbardziej tutaj mogą być jakieś ugody też. Na przykład pary, które być może się rozstały, właśnie tutaj chodzi o kwestię dzieci, opiekę nad nimi, pieniądze, tak? No, dojdziecie do porozumienia. Te skorpiony, które walczą o odszkodowanie, o jakieś zaległe pieniądze, na które od dłuższego czasu czekają, jak najbardziej tak. Możecie też liczyć na pomoc finansową od panny byka bądź koziorożca. Natomiast królowa denarów to jest takie też poczucie bezpieczeństwa i wsparcie dane od mamy bądź rodziców, tak?
Jakaś oferta pracy też może być od kobiety. Kobieta, która chce zainwestować, ale też kobieta, która być może ma wydatki właśnie na dzieci, na dom. No niektóre skorpiony być może się zastanawiają, tak, wyjadę gdzieś za granicę do pracy, ale czy moja żona, moja partnerka poradzi sobie, tak? Sama zostanie z dziećmi, z domem, czy nie będzie problemów. Natomiast teraz pojawia się jakaś okazja i musicie, skorpiony, to wykorzystać. Bardzo ładne czytanie, nie widzę tutaj żadnych niebezpieczeństw, wręcz będziecie szczęśliwi, zadowoleni. Z każdym dojdziecie do porozumienia. W połowie miesiąca jakiś wybór przed Wami, ale dobrze wybierzecie. No i miłość też, tak? Rozwija się jakaś miłość. Tutaj coś rozkwita, jakaś nowa historia życiowa przed Wami. Karta cesarza. Praca być może u zodiakalnego barana, bądź własna firma, tak, którą zarządzam, no i odpowiedzialność za dzieci. Czyli taka współpraca być może tutaj właśnie z kimś z rodziny. Tak jak powiedziałam, no te zmiany tutaj jakieś życiowe. A jak przeprowadzka, kochani, no to sobie ze wszystkim poradzicie. Jeszcze miałam co powiedzieć. Niektórzy z Was mogą się martwić, no co, przeprowadzimy się gdzieś dalej, być może od miasta, ale niekoniecznie. Nieważny region, nieważne gdzie. Ale co z pracą? Czy ja tam znajdę pracę? Czy sobie poradzimy, tak? Być może Wasz partner tak ubolewa. Czy damy sobie radę? Czy znajdę zatrudnienie? Czy będą jakieś oferty? Będą oferty. Bardzo szybko znajdziecie pracę. Może być to praca za kółkiem, jakieś wyjazdy, jakieś częste podróże, albo współpraca z jakimś zodiakalnym baranem, ale na pewno tą pracę znajdziecie. Wydaje mi się, że to będzie jakaś firma, jakaś korporacja, w której praca jest pewna. Więc kochani, no jakieś pozytywne zmiany. Dom, rodzina też będą odgrywały bardzo, bardzo ważne znaczenie w miesiącu marcu, więc nie zapominajcie o imieninach, urodzinach, jakichś jubileuszach, uroczystościach, które gdzieś tam są wśród najbliższych. Jeżeli macie gdzieś wyjechać, wyjedźcie. No i tutaj mówię jeszcze forma fizyczna, tak? Nie wiem, czy Wy sami osobiście, czy dziecko przejawia jakiś talent, chce spełniać jakieś swoje pasje, więc warto tutaj to wykorzystać. Pokierujcie tak dzieciaczka, żeby właśnie, no być może jakaś gwiazda wyrośnie z niego, kto wie, ale nie wolno marnować talentu. Zwłaszcza jeżeli ktoś jest dobry w tym, co robi, tak? Kochani, jaka rada dla Was?
5 kielichów. Nie rozgrzebujcie przeszłości. Przede wszystkim nie żyjcie przeszłością, jeżeli ona była w jakiś sposób bolesna. No i co? No, ból, tęsknota i osamotnienie, przeżywanie czegoś, jakiś sentyment. No to może być właśnie związane z tymi zmianami, które tutaj są, tak? Jakiś wyjazd, jakaś podróż, jakaś zmiana otoczenia, tak? Nowa praca. Nie przeżywajcie tego emocjonalnie. No i też nie żałujcie, jeżeli faktycznie się przeprowadzacie, bo czasami tak jest, ojej, wychowałam się w tej okolicy, bądź wychowałem w tym domu, a teraz wyprowadzam się gdzieś w nowe miejsce, jak tam będzie, czy będą życzliwi sąsiedzi, czy będzie nam tam dobrze. No i jest takie trochę użalanie się nad sobą, tak? No jak z taką energią zamiast się cieszyć, że poprawiacie swoją sytuację być może, i z taką energią wejść do nowego domu, mieszkania, czy nowa praca, tak? A wy będziecie się użalać, no to to nie jest dobra energia jak na start, bo już sami sobie gdzieś tam te kłody rzucacie. Ale jeżeli potrzebujecie wypłakać się komuś w mankiet, zawsze możecie liczyć na mamę, siostrę, przyjaciółkę, bliską Wam osobę, bo naprawdę dziesiątka kielichów mówi o tym, że macie wsparcie wśród najbliższych. Jeżeli tylko potrzebujecie, żeby ktoś Was przytulił, żeby ktoś Was pocieszył, wypłakać się w ten mankiet, znajdzie się taka osoba cierpliwa, która Was wysłucha, a Wam po prostu ulży na sercu, na duszy i być może na pewne sprawy, które tak Was przerażały, inaczej teraz spojrzycie. No i złe samopoczucie, tak? Czyli mówię, zatoki, ból gardła, katar, uważajcie, żeby gdzieś Was nie zawiało, żebyście parę dni nie musieli spędzić w łóżku, bądź już jesteście teraz chorzy, przeziębieni, więc jak najszybciej. No czasami mówię, takie sytuacje zmian, takich radykalnych zmian w naszym życiu bardzo się odbijają na naszej psychice, na naszym zdrowiu. Spada odporność i wtedy może nas tam coś tam dopaść. Ale myślę, że sobie poradzicie. Na co, na kogo macie uważać? 10 buław, żeby się nie przemęczać. Jakieś treningi tutaj też, no nie wymagać zbyt wiele od siebie. Nie dźwigać też, więc przy tych przeprowadzkach jakichś, czy to mieszkaniowych, czy firmowych też uważać, żeby nie dźwigać gdzieś tam, żeby właśnie, zwłaszcza kręgosłup, tak? Plecy, jakiś tam dysk Wam wyskoczy, bądź coś pęknie, albo jakaś przepuklina, nie daj Boże, to no uważajcie na siebie. Nie przemęczać się i nie brać na siebie też całej odpowiedzialności za coś, co się wydarzyło w przeszłości, tak? No i nie żałować też. Bo tak jak mówię, no tutaj jakieś, czasami tak jest, no. Cieszymy się, że sprzedaliśmy mieszkanie, a później, a tam córeczka się urodziła, tam synek się urodził. Takie miłe wspomnienia, bo to nasze pierwsze mieszkanie i takie <laughs> nas sentymenty dopadają. No nie, starajcie się opanować tutaj te emocje, a będzie dobrze. Dobrze, zobaczmy, kochani, jaka afirmacja.
Ja jeszcze powiem, że niektóre skorpiony będą awansować na wyższe stanowisko za lepsze pieniądze. Jest tutaj bardzo ładnie. Proszę bardzo. Mój proces uzdrawiania już się rozpoczął. No tak, bo coś tu albo w dosłownym słowa znaczeniu chorujecie, albo po prostu chorujecie no gdzieś tam mentalnie, emocjonalnie, tak. Po prostu przeżywając jakieś jeszcze niepogodzone wydarzenia, może właśnie trudne rozstanie, były związek, były partner, partnerka. Moja gotowość do wybaczania rozpoczyna proces samouzdrawiania. Pozwalam, by miłość płynąca z mojego serca oczyściła i uleczyła każdą część mojego ciała. Wiem, że na to zasługuję. No jak to mówią, w zdrowym ciele zdrowy duch. Więc trzeba zadbać o to. Nie nosić w sobie, kochani, urazy, bo to nie ma sensu. Sami powoli siebie zadręczacie, a po co to robić? Zmierzaj do swojego celu i zobaczcie, jak kolorystycznie się tu wszystkie karty dograły. Ta soczysta pomarańcza, tak? Tutaj afirmacja i wy jesteście w tym rycerzu buław, który jest taki dynamiczny, jest taki pewny siebie, odważny, wie co robi, ambitny, że on chce to osiągnąć, tak mocno jest nastawiony na to szczęście. No pewnie, jak z taką energią będziecie działać, to będziecie góry przenosić, moje kochane skorpiony. Zmierzaj do swojego celu. Nie patrz na nic. Spełniaj swoje marzenia, a osiągniesz sukces. Wszystkiego dobrego, kochani, Wam życzę. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie dla wszystkich. Możecie dodatkowo odsłuchać sobie film ze swoim znakiem ascendentalnym. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego w marcu. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego razu. Wszystkiego dobrego.